Chcesz szybko czytać? Genialnie, bo dzisiaj powiem Ci, w jaki sposób wybrać kurs szybkiego czytania dla siebie. Ten wybór jest bardzo ważny, bo od niego zależy, czy będziesz szczęśliwy czytając jedną książkę dziennie, czy raczej będziesz narzekał, że hmm, szybkie czytanie nie działa. Na rynku jest tak dużo materiałów na temat tego, w jaki sposób szybko czytać, że można dostać zawrotu głowy. Naprawdę. Książki, szkolenia online, szkolenia stacjonarne, szkolenia eksternistyczne. Możesz nauczyć się szybkiego czytania w dziesięć minut, a możesz na to poświęcić trzy lata. O co tutaj w ogóle chodzi? Powiem Ci, słuchaj, szybkie czytanie jest umiejętnością praktyczną, zgodzisz się ze mną. To tak jak pływanie albo gra w tenisa. Po prostu chcesz nauczyć się, jak to robić. Więc żeby nauczyć się tego szybko, nie możesz uczyć się tego z książek. To tak jakbyś uczył się grania w tenisa z książki. No możesz się na, możesz zobaczyć na rysunku, jak trzymać rakietę albo o co w ogóle chodzi w grze w tenisa, ale nie nauczysz się tego, jeśli nie zobaczysz kogoś, kto gra dobrze w tenisa, jeśli nie zaczniesz go naśladować i nie zaczniesz od razu praktycznie ćwiczyć na korcie, po prostu robić to, tak? Z szybkim czytaniem jest bardzo podobnie. To jest praktyczna umiejętność i żeby nauczyć się tego dobrze, potrzebujesz mieć wzór. Potrzebujesz znaleźć kogoś, kto będzie takim twoim modelem, którego będziesz naśladował, za którym będziesz podążał. Dlatego moim zdaniem dużo lepiej jest uczyć się szybkiego czytania od kogoś, kto umie szybko czytać, kto wie, w jaki sposób tego nauczyć i kto ma już doświadczenie i pokieruje cię najprostszą drogą do celu. Najpierw powiem Ci, od kogo trzymać się z dala, ok? Tak! Przede wszystkim trzymaj się z dala od, od ludzi, którzy przez chwilę uczyli szybkiego czytania i nagle zaczynają tworzyć armię trenerów szybkiego czytania, którzy po dwóch tygodniach treningu mają kompetencje do tego, żeby uczyć innych. Nie, to nie działa. Szukaj kogoś naprawdę z konkretnym doświadczeniem. Dlaczego? Bo widzisz, jeśli trener zaczyna uczyć, to na początku swojej kariery zawsze będzie koncentrował się na metodyce, na tym, co, w jaki sposób przeprowadzić dobrze ćwiczenie, w jaki sposób przeprowadzić, powiedzieć materiał, który ma powiedzieć w danym momencie. Nie koncentruje się na tobie i na twoich potrzebach, bo nie jest w stanie, po prostu ma dużo rzeczy do ogarnięcia takich innych poza klientem. Więc trener, który zaczyna, najpierw będzie koncentrował się na tym, żeby sam dobrze to poprowadzić, a dopiero później na tym, żeby poprowadzić ciebie. Pokażę Ci to na własnym przykładzie. Ja po zakończeniu swojego szkolenia trenerskiego Zaraz tydzień później po skończeniu szkolenia i otrzymaniu certyfikatu trenera od razu dostałam dwie grupy do treningu. I nie byłam jakimś asystentem doświadczonego trenera, po prostu stanęłam przed grupą i miałam ich poprowadzić. I nie było to najprostsze doświadczenie dla mnie, ponieważ grupa była bardzo zróżnicowana. Byli tam studenci medycyny, ale też byli ludzie, którzy czytali bardzo słabo i z którymi też na początku miałam spore problemy i wyzwania. A druga grupa to była w ogóle grupa, w której grupa nauczycielek, która kompletnie rozłożyła mnie na łopatki, bo nie wiedziałam, jak z nimi, co z nimi robić, ponieważ ich autorytet był ogromny w porównaniu do mnie, jakiegoś malutkiego trenera, kogoś, kto totalnie dopiero zaczyna. Więc doświadczenie zdobywa się poprzez prowadzenie grup i poprzez um, pracę z różnymi ludźmi. To doświadczenie przychodzi z czasem, więc ktoś, kto tak naprawdę jest po treningu trenerskim, dopiero będzie sam uczył się, jak prowadzić innych. Więc jeśli taki trener nie ma wsparcia doświadczonego trenera, tylko jest rzucony na głęboką wodę, to będzie eksperymentował na grupie, czyli na tobie. Będzie się uczył, w jaki sposób uczyć szybkiego czytania na tobie, a tego byś nie chciał. Więc ty chcesz, żeby trener prowadził ciebie w taki indywidualny sposób, żeby tobie było łatwiej, a nie żeby jemu było łatwiej, czy grupie, żeby było łatwiej. Potrzebujesz indywidualnego podejścia. Powiem Ci też dlaczego. Ponieważ ludzie, którzy zaczynają swoją przygodę z szybkim czytaniem, przychodzą na różnym poziomie, tak? Są ludzie, którzy czytają bardzo wolno, czyli około stu pięćdziesięciu słów na minutę. Przychodzą ludzie, którzy czytają trzysta słów na minutę. I teraz z tymi osobami pracuje się po prostu w inny sposób. Więc jeśli dostaniesz niedoświadczonego trenera, to on poprowadzi wszystkich tą samą drogą. Po prostu nie zna jeszcze odpowiednich metod dopasowania metodyki do różnych ludzi i będzie cały czas eksperymentował. Więc z mojego doświadczenia, a uczę już dwanaście lat szybkiego czytania, powiem Ci, że jeśli chcesz szybko i bezboleśnie przejść przez cały proces szybkiego czytania, to ucz się od naprawdę doświadczonego trenera. Wtedy będzie Ci łatwiej, bo on będzie dopasowywał to, co robicie, do Ciebie. Dopasuje trening do Ciebie, do Twoich celów, do Twojego tempa czytania, z którym zaczynasz, do Twojego stylu uczenia się, czyli jeśli na przykład potrzebujesz więcej ruchu do tego, żeby się skupić, to będziesz mógł na przykład więcej żonglować bądź, bądź wykonywać inne jeszcze ćwiczenia ruchowe, które podniosą Twoją koncentrację podczas czytania. Dopasowuje po prostu to do Ciebie. I to gwarantuje Ci, że szybko i sprawnie osiągniesz tempo czytania, które Ci odpowiada. Dobry trener będzie prowadził mnie najprostszą drogą. I najprostsza, najprostsza droga do nauczenia się szybkiego czytania to jest droga poprzez ćwiczenia na tekście. Czyli jeśli chcesz czytać książki, To trenujesz na książkach. Jeśli chcesz czytać e-booki, trenujesz na e-bookach. Trenujesz w taki sposób, w jaki będziesz później korzystał z tej umiejętności. I to jest bardzo kluczowe, bo wiele książek, wiele programów i też niektórzy trenerzy koncentrują uwagę ćwiczącego na dodatkowych ćwiczeniach, czyli na przykład na ćwiczeniach poszerzających pole widzenia, ćwiczeniach pamięci fotograficznej, po, po pamięci postrzegania, po, eliminowania wokalizacji i tak dalej. I te wszystkie ćwiczenia są tak naprawdę takim dodatkiem do kursu i nie trenują bezpośrednio, nie przekładają się bezpośrednio na potem podniesienie tempa czytania na tekście. To tak jak robienie pompek, aby wzmocnić plecy przed pływaniem, podczas gdy nawet jeszcze nie wszedłeś do basenu. Jeśli chcesz nauczyć się pływać, musisz wejść do basenu i zacząć pływać. Zacząć wykonywać dokładnie te ruchy, dzięki którym później będziesz mógł pływać. Pompki nie, nie, nie nauczą cię pływać. Tak samo ćwiczenia dodatkowe w szybkim czytaniu nie nauczą cię, w jaki sposób szybko rozumieć i y, pamiętać tekst. One wzmocnią twoje postrzeganie, ale to bardzo pośrednio przekłada się na, na, na twoje wyniki. Te ćwiczenia nie mogą stanowić osiemdziesiąt procent czasu treningowego. Bo mogą stanowić dwadzieścia procent czasu treningowego, ale większość czasu powinieneś skupić się na czytaniu, tak jak później będziesz to robił na książkach, na e-bookach, na czasopismach. Kolejna ważna rzecz, zadaj sobie pytanie, do czego potrzebuję szybkiego czytania? Może wydawać ci się to oczywiste, no jak, do czego potrzebuję szybkiego czytania? Do tego, żeby czytać więcej, szybciej. Ale tak naprawdę zastanów się, jakiego rodzaju książki czytasz najczęściej. Bo jeśli to jest beletrystyka, jeśli to są książki ze znanej dziedziny, jeśli jesteś dziennikarzem, jeśli jesteś pisarzem, jeśli jesteś reporterem, faktycznie szybkie czytanie pomoże Ci bardzo w Twojej pracy, w Twoim rozwoju. Ale jeśli Twoim celem jest czytanie książek rozwojowych, czyli po to, żeby rozwijać swoje umiejętności takie praktyczne, jeśli Twoim celem jest uczenie się, studiowanie, czytanie specjalistycznych książek dla swoich studiów bądź też dla swojej pracy, to wtedy potrzebujesz raczej podstaw szybkiego czytania plus rozwinięcie swojego zrozumienia i zapamiętania na tekście, pracy z tymi informacjami, analizy tych informacji, wykorzystanie ich później podczas, nie wiem, pisania, tworzenia jakichś produktów bądź dla swojego rozwoju, to czytanie jest tylko takim, takim elementem. <coughs> Nie ma wody na pustyni. Jeśli jednak czytasz głównie dla studiów, dla rozwoju swoich kompetencji zawodowych, dla, czytasz trudniejsze teksty, bądź chcesz opanować zupełnie nową dziedzinę, wtedy szybkie czytanie przyda Ci się jako taki fundament, jako taka, jako taka podstawa. Dlaczego tak jest? Mówiłam w moim innym wideo na temat szybkiego czytania.
Zastanów się więc, jakiego rodzaju teksty czytasz i czy faktycznie potrzebujesz dwumiesięcznego treningu szybkiego czytania, czy wystarczy Ci po prostu taka podstawa, fundament szybkiego czytania plus inne techniki rozwijania swojego zrozumienia, zapamiętania i bardziej zaawansowanej pracy z tekstem. Zastanów się także, ile czasu możesz realnie poświęcić na trening dziennie, ponieważ szybkie czytanie wymaga systematyczności. Wiem, wiem, wiem. Wiem, co sobie teraz myślisz. Kurde, no. Jednak, a jednak. Jednak trzeba robić to systematycznie. W Twoim mózgu muszą powstać nowe połączenia, nowe sieci neuronalne, które będą odpowiadały za ten nowy rodzaj czytania, bez gadania i wokalizowania, tylko bardziej wyobrażanie sobie i rozumienie poprzez obrazy. To jest zupełnie nowy rodzaj czytania, dlatego potrzebny jest stała stymulacja i trening. A nowe połączenia tworzą się wtedy, kiedy systematycznie robisz coś przez dłuższy czas. Więc tak, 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 wymaga to systematyczności. Około pół godziny do godziny dziennie potrzebujesz codziennie poświęcić na trening szybkiego czytania. Jednak pamiętaj, że to jest inwestycja na całe życie. Poświęcasz dwa miesiące po to, żeby później przez całe życie czytać jedną książkę dziennie, a nawet dwie. Więc ekstra polecam. Sama os- przez w ciągu ostatnich trzech dni przeczytałam dwie książki. Więc wiem, jak fajnie jest y, czytać szybko. Jest to ogromna przyjemność, warto poświęcić ten czas. O ile jest to dla Ciebie ważne, o ile zyskasz na tej inwestycji i możesz poświęcić ten czas na to, aby trenować systematycznie, codziennie. Dobrze, to nie jest poświęcenie, to jest inwestycja.
Oj, teraz tego nie użyję.
Dobrze, wiem. Tak, kłamiesz! Nie, no to jest inwestycja. Wiadomo, to jest inwestycja, ale warto zainwestować ten czas. Powiem Ci ze swojego doświadczenia, naprawdę mogę teraz czytać dużo szybciej i dużo więcej książek niż kiedykolwiek, więc warto, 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 warto. Podsumowując, jak wybrać kurs szybkiego czytania dla siebie? Po pierwsze, musisz mieć kontakt i możliwość obserwacji kogoś doświadczonego, kto szybko czyta i kto będzie mógł Cię poprowadzić najprostszą, najkrótszą drogą do celu. Po drugie, pamiętaj, że ćwiczenia z podręczników są dodatkiem i możesz je robić po tym, kiedy już poświęciłeś pół godziny na trening z książką. I po trzecie, zapraszam Cię, zapraszam Cię serdecznie do tego, abyś śledził moje wideo. Będzie więcej na temat szybkiego czytania. Lajkuj, komentuj. Jestem bardzo ciekawa, jakie są Twoje doświadczenia związane z kursami szybkiego czytania, z książkami, z programami, z kontaktem z doświadczonymi trenerami. Kogo polecasz, a kogo nie polecasz. I jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat tego, jakie książki możesz czytać dwa tysiące słów na minutę, a jakie niekoniecznie, To zapraszam Cię na mój kurs Strategie Czytania, darmowa, darmowa wiedza na temat czytania w takim węższym i bardzo szerokim aspekcie. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Kasia Szafranowska. <laughs>